Nie macie w sieci, to nie istniejesz. Gwiazdy znają to powiedzenie i dbają o to, aby na ich profilach ciągle coś się działo. Na profilu Miley Cyrus królują zdjęcia jej psów. Dzięki nim możemy dowiedzieć się, jak Miley wygląda bez makijażu i w piżamie. W takim wydaniu najczęściej pozuje ze swoimi czworonogami. Rzadko dorzuca fotki, na których wygląda tak, jak na oficjalnych galach. Najczęściej dokumentuje wyjścia do fryzjera albo czas spędzony z najbliższymi. Publikując kolejne zdjęcia malutkiej suczki dopisała: nie śledź mnie, jeśli nie chcesz 100 tysięcy zdjęć Bin. Uprzedzała? Uprzedzała. Kolejną gwiazdą, która jest aktywna w sieci, jest Justin Bieber. Chłopak publikuje mnóstwo przeróżnych zdjęć, dzięki którym możemy podziwiać jego najnowsze tatuaże, ale nie tylko. Dowiemy się, w jakiej piżamie Biebs sypia, a także co jadł na obiad. Jeśli lubicie oglądać zdjęcia gwiazd, warto odwiedzać profil Belli Thorne. Zajrzycie za kulisy serialu, w którym gra, poznacie jej chłopaka i rodzinę. Dziewczyna prowadzi także bloga, na którym pojawia się wiele ciekawych porad. Swoistym fenomenem jest Lady Gaga. Piosenkarka zapragnęła mieć własny serwis społecznościowy i tak też się stało. Serwis littlemonsters.com opisywany jest jako coś, co jednoczy ludzi o podobnych zainteresowaniach i sympatiach na niespotykaną dotąd skalę. Użytkownicy mogą między innymi wymieniać się opiniami na forum i kupować bilety na koncerty Gagi. Oczywiście nie brakuje tam też doniesień z życia piosenkarki. Polskie gwiazdy muszą się jeszcze trochę nauczyć od swoich kolegów z zagranicy, chociaż jest światełko w tunelu. Przykładem są chociażby Ewa Farna i Doda, na których profilach ciągle coś się dzieje. Odwiedzacie profile gwiazd? Gdzie gościcie najczęściej?